Hej, wiecie, stron Kosmeks. Dzisiaj takie... Co mi tutaj powiększysz? Wypuszczenie kur i taka fajna nowa informacja, zaraz wam pokażę. Dzisiaj taka niespodzianka, nie informacja. Tu sobie kury będą wychodzić. Ja tutaj przyniosłem dla kur takie rzeczy, jakieś resztki. I co ja tu mam? Dobra, nie mam nic. Ale jak widzicie, jest taka skorupka. Gdzie jest skorupka <clears throat> od jajka przepiórczego? A dokładniej od mojej przepiórki chińskiej. A nie zależone było. No to git. Jak widać, tutaj się rozbiło. I tu jest skorupka. <clears throat> Więc jak widać, te przepiórki już mi zaczynają nieść. <clears throat> Wczoraj było pierwsze jajko od nich. No właśnie sam i tutaj leży, bo mi samczyk je potłukł. Wziął się do tego, dorwał, zaczął je dziobać. No i wziął i je potłukł. Kogucik, wyskakuj. O, jajko już czyjeś. A, pewnie nioski, co tutaj wczoraj wpuściłem. Bo wczoraj nioska mi tutaj siedziała. O, tutaj kolejne jajka. Dwa. Tutaj siedziała, ja ją wziąłem, przyniosłem. Nie, siedziała. Siedziała wczoraj z tyłu. Z tyłu, z... Pawica, nie denerwuj się. Siedziała w gnieździe wczoraj, a ja ją przyniosłem tu. I pewnie się zniosło tak na brzegu. A, i wczoraj był pan jeszcze jeden. Zabrał jedną gęś. Gąsiora dokładniej. Więc dzisiaj też będę jeszcze bił. To jeszcze zobaczymy. O matko. Tu jajka nie widzę. Dzisiaj dopiero kury wypuściłem, więc nie wiem czemu, po co ja sprawdzam z rana. Uciekaj ta kurki. O, pawica. Sylka bierze mi to atakuje tego. No i tu Feniks sobie siedzą. Znowu mi się kolega dzwonił i teraz znowu mi rozłączyło. Ale mniejsza. I Feniks już też nie skończyłem. Wychodzą na dwór. <clears throat> Wczoraj siedziały tutaj cały dzień. Tutaj cały dzień siedziały na stodole. O, cukrówki latają. O, tu siedziały na górze, ale tak to chodziły i po ziemi. Wieczorem to musiałem je z góry zganiać. Ale chodzą sobie powolutku. Się przyzwyczajają. Dobra, idziemy, wypuścimy kury z tyłu. Znowu będę musiał zmontować film. A już mniejsza o to. Co tam będzie, to będzie. Też trzeba się trochę wziąć znowu za montaż, za robotę.
Dobra, idziemy. Tu warzywa rzucimy kurom przy okazji. <clears throat> Jakieś skórki, jakieś coś. O, moje trzy kochiny. Kogucik gdzieś tam jeszcze chodził. O kurde, ślisko. A, gołębi nie wypuściłem. Dobra, to już później wypuszczę sam już. Przecież dzisiaj to też wieje, to nie wiem, czy one będą chciały wyjść. Cukróweczka poleciała. A kura miedź będę musiał przynieść zaraz, coś widzę. To zaraz się przyniesie. Kurde, jak wieje. Kurwa, wczoraj pościelałem. <clears throat> Pościelałem wczoraj już im, więc w końcu jest czyściutko. Zaraz zobaczymy, jak tutaj mają. Czy po jednym dniu coś nabrudziły? O, dobra. O, kaczuchy wyszły. <clears throat> Gołębie. O, jajko nie chce wylecieć. O, skorupka. Zaraz zabiorę, nie zabiorę, nie zabrały. Dobra, idę zielka. Kurde, zimno. Fu, wieje. O, jak się perliki ganiają młode. O, jak widać pościelane, a już rozwalane. O, i wiele. I dzisiaj więcej jajek widzę. O, czubusia poleciała. Dzisiaj więcej jajek widzę, że jest. Dobra, kurę na ziemi. Jedna kurze. Tutaj już dwa. Tutaj kolejne trzy. Tu jeszcze jedno. Sporo jajek dzisiaj. A to chyba kacze jest. Tak, to jest pierwsze kacze jajko. No, to jest kacze jajko. Czyli pierwsze <clears throat> kacze jajko mamy. <clears throat> Więc elegancko. <clears throat> Kurde, coś mnie dławi. O, tutaj czubutek, jajeczko. I tutaj dwa odniosek. Więc elegancko, jak kaczuchy się zaczynają nieść. Więc git. Co to jest? A, jakoś. Tu nic nie ma, nie ma. Tu więcej jajek już nie widzę. Zobaczymy jeszcze na górze.
Tutaj. O. Są dwa jajeczka. Dobra. Gołębie zaczynają tutaj przylatywać, więc może robią jakieś tutaj gniazda gdzieś. Tylko najgorsze, że nie mają gdzie i trochę to mnie zaczyna denerwować. Bo kury tutaj wchodzą im na górę i nie mają gdzie się nieść. Kaczory ganiają kaczuchy. Już jeszcze kilka dni, aby będą sprzątnięte. Zostaw mi kurde te jajka! Odziajcie! Nie zobaczyłem, kura mi podeszła, zaczęła działać. To ile dzisiaj jajek jest? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 11. Wow, gdzie... Czekaj, co? Jakie 12, 11? 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. I tam jeszcze 3, to mamy 16 jajek. Elegancko. Kaczucha sobie pływa. Dobra, zobaczymy się do gołębi pocztowych. Czubutki już uciekają. Jak na co dzień. To jest ładna kaczucha. O kurde, wieje. Miskę sobie postawię tutaj. Zajrzymy do gołębi. Co? Nic się to u was nie zmieniło. Jedynie co to, że się wam to gniazdo przewraca. <laughs> Głodne widzę, że się zaczynają robić. Będę musiał im zmienić ten karmnik. Ała. Co, indyczka? Będę musiał im zmienić ten karmnik na jakiś inny. Bo kurde, brudzi im się, brudzą tam. Odejdź kogucik, odejdź ta. Bo was kurde podepczę. No już was depczę. Teraz jak ja wyjdę stąd? To jest kurde pytanie. Dobra, jakoś mi się na razie udaje. Jak to upuszczę, to będę zły na siebie jak nie wiem. Elegancko. Dobra, elegancko wychodzimy. Może tu jeszcze gołębie. Odejdź kokinek. Klapciuś. Klapciuśku ty mały. Klapciuś.
Dobra. Teraz to. <clears throat> Muszę im wylot zrobić. Na razie mam te gęsi wybić, więc im na razie nie robię. Dobra. Gołąbki se siedzą, jak se siedzą. I idziemy, zbierzemy jeszcze tam te dwa jajka i to znaczy na dzisiaj. Tak też myślę, czy nie zacząć nagrywać, nie że filmy, że takie codzienne obowiązki czy coś, tylko po prostu, że vlog tego dnia i tego. Vlog numer 1, czy 2, czy 3, czy ileś tam. Tak ostatnio, kiedyś nagrywałem dwa vlogi chyba nagrałem, później zaczynałem zwyczajnie nagrywać, nazwy zwykłe dawałem. Więc chyba to też tak zacznę znowu robić. Nie będę dawał tych nazw. Poranne wypuszczanie kur i coś tam, coś tam. Tylko zacznę chyba nagrywać po prostu vlogi. Że po prostu rano wypuszczam kury, co później robię, co potem i najprościej chyba będzie. Więc dobra, na dzisiaj będzie tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. No i kituś. Kochimek. No i cześć.